I fajnie, bo mają rozpiskę. Super zrobioną. Co godzinę autobus jedzie na te czacza, oni na to mówią chachapoyas. I kosztuje to dwadzieścia pięć z tego co widzę. Ja, jaen Chachapoyas. Zmienili ceny, widzę. A to paliwo tak drogie, że się nie dziwię. A z powrotem będę do połowy wracać, muszę obakać miejscowości, bo jeszcze nie wiem. Kupuję bilet do Chachapoyas. dwadzieścia pięć kosztuje, tu jest lista obok. Tu. Za pięć minut powinnam jechać, zobaczymy. Nie załapałam się na autobus o godzinie dziesiątej. Wróciłam się na hostel. Troszkę poklikałam i sprzęt się tu grzeje strasznie. No i jadę. Teraz o jedenastej. Czyli za piętnaście. Normalnie wróciłam się na hostel, powiedziałam, że autobus nie jedzie i że mogę jeszcze godzinkę. Check out jest o drugiej tutaj. Nie mogę nic zapomnieć. Kurczę, mi się już całkiem. Wszystko zabezpieczam, bo na tym przejeździe też mi się narozlewało. I miałam masę roboty ze sprzątaniem plecaka i w ogóle obu plecaki. Ech. Tego nikt nie widzi nigdy.
Taka pochwa się bardzo przydaje, bagaż idzie na wierzch zaraz. Typ patrzy, że ciężkie noszę. Ale on mieszka w Vilcabambie, także on się zostawia, ja jadę dalej. Pojedzie na wierzch, ale mają plandekę, także przykryją. Bo normalnie w Afryce to na żywca idzie i wszystko zakurzone, a takiego plecaka ciężko wyprać, bo on jest wielki. A mam ciężko rzeczy. Ale wszystko biorą, widzicie? Wszystko się bierze, farbę, co tam ludzie pokupili. No. W autobusie jeszcze resztki pokozłowe i widzę. A tak na poważnie to mnie tutaj dwa kagańce obowiązywały. Pomyślcie sobie. Typ sypie dość poważnie. Takie busiki jeżdżą szybko. A to, co widać za oknem, to pola ryżowe. Dość sporo ich tutaj. Przy każdym mieście takie duże obszary i ciaple. I uprawa, widzę, wygląda jak w Wietnamie. I bardzo ciepło. To wszystko świeżo posadzony ryż.
Na większości trasy nie ma praktycznie internetu. Teraz coś skoczyło trzy G, ale tragedia. A wczoraj mi włączyli po sześciu godzinach. Także mam wreszcie mobilny internet. Jeszcze nie dojechałam. Z godzinkę. Tam skoczył, bo były zabudowania, a teraz nic. Kompletnie nada. Ale już jestem niedaleko. Jadę. Tak wygląda terminal Chachapoyas. A ja idę szukać miejscówy, bo dopiero teraz bakałam w Booking kropka comie. A nic nie mam. A zimno tu wieje, uch. Taką zupę dostałam. I to jest taka kasza. To znaczy tutaj widzę pierwszy raz, oczywiście jest mm, jej dużo, także tylko zjem tą zupę, ale bez kaszy. I oczywiście mają dużo ziemniaków. Ciekawe, tu mają te sosy. Ten przypomina, jakby szanem był. Mm, ale mega pikantny, <laughs> naprawdę. Palą gębę. Mm. Pięknie podało mi to, ale dużo fasolki, której nie jadam. E, ryżu miało być mniej, ale to mniejsza porcja dostałam. Ale to jest mega. Pali jak nie wiem. Zupka pyszna. Kaszę zostawiłam, ale nawet ta kasza jest dobra. No to kosztuje, czy dobre. Hmm. Pycha wygląda. Ja jednej trzeciej z tego w ogóle nie jem. Cebuli, ani frijolu, ani tej, tego ryżu. Ale mięsko wygląda na zacnie dobre. Więc kosztuje. Osiem soli za to jedzonko dałam. Jeszcze idzie. No musiałam troszkę zjeść ryżu, bo bym się nie najadła. Mam nadzieję, że hostel będzie spoko. I będę mogła wreszcie ugotować sobie rano śniadanie pożywne. Bo rano kiepsko jadłam. Wstawię zupę. Taka sobie naprawdę, uch. A, pykam. Mam półtorej kilometra do hostelu z kuchnią. Poprzednie miejscówki w ogóle nie miałam. Tu dużo w Peru jest na glinie budowane. Pięknie wygląda te Chachapoyas. Doszłam do ryneczku. No i teraz będę dalej ruszać. A tu jest zimno, bo miejscowość leży na dwa tysiące trzysta metrów nad poziomem morza. Co poznać? Architektura, no piękna. Jak Villa de Leyva, jak Giron.
No wreszcie coś fajnego w tym Peru. <clears throat> Bo ten Jaén czy Jaén taki sobie był. Ale tu ładnie rzeczywiście. Podoba mi się, pomimo zimna. A w plecaczku tu dziesięć jajek już kupiłam od pani. Miałam swoją reklamówkę, bo pani tylko miała <laughs> jajka w takim wiedrze i mi sprzedała jedenaście za dziesięć soli. Nie wiem, dobrze <laughs> zrobiłam, że kupiłam. No ale swojskie jajka to są. Mam nadzieję, że będzie kuchnia. A pani od jajek jaka ucieszona, nie myślała, że biała na plecorach kupi jajka. Znaczy nawet mi się nie pytała, ja się zapytałam, czy nie sprzeda, bo widziałam, że chodziła i się prosiła. Wczoraj w gorącu, dzisiaj w zimnie. Mam nadzieję, że mój system odpornościowy da radę. Ale normalnie po tej górce tutaj za mną, uuu, tam tachałam te wszystkie toboły. cztery kilometry dzisiaj zrobiłam i miałam dość. Wzięłam prysznic. Teraz lecę na miasto, muszę pokupić parę rzeczy. Ludzie tu mega mili. A jestem trochę wkurzona moim hostelem, bo nie mam klucza. No ludzie są bardzo mili w tym hostelu i nawet z właścicielką już zagadywałam. Ale nie mam klucza do dormitorium, mnie szlak trafia, bo za każdym razem będę musiała się pytać, żeby mi otwarli, nawet jak do kuchni idę. Jest kuchnia i dość fajna nawet. Także wreszcie będę umiała sobie zrobić moje jajka. A miasteczko piękne, teraz zachodzi słońce i co widzę? Tutaj chyba bogaci ludzie mieszkają ogólnie, bo więcej samochodów widzę, mniej motorów. No i ładnie wykończone to wszystko z tymi balkonikami. Bardzo przypomina Giron i Villa de Leyva. Już to opowiadam ludziom tutaj, że <laughs> mają podobne miasta w innych miejscach. No te progi zwalniające są masakrycznie, jeszcze takie wysokie. Ale widać, że ludzie tutaj albo kasiaści mieszkają, albo ja nie rozumiem, czemu tu tak inaczej wygląda niż w innych miejscach w Peru. Bo ten Jaén czy H N to tragedia wyglądało. Nie żałuję, że się przemieściłam, a zapłaciłam za hostel za trzy dni. Trzy dni zamierzam tu bytować, zobaczę, ile mi się spodoba. Pierwszy hostel był tragedia. Naprawdę taka speluna. Mogłam prać, ale ja dziękuję. I kuchnia też miała, ale speluńsko. No i się przeniosłam do tego. Ale tutaj mam dormitorium i nie lubię. Kontakty są europejskie, ale tylko syfiarze. Norma, że syfiarze, podróżnicy już się rozłożyli na cały pokój. Nieważne, że są we dwóch i reszta łóżek jest Nie ich. Och, jak ja lubię dormitoria. No i nie ma sejfu, to znaczy nie umiem schować swoich rzeczy. I mówię do babki, a gdzie ja mam schować swoje rzeczy? Ja mam dokumenty, ja mam elektronikę. A ona, no to mam do niej na recepcję dać. No i znowu się ratuję moją pochwą. Jakby nie ta pochwa, ona mi troszkę takiego bezpieczeństwa daje z tą kłódką. Patrzę, co tu mają. Widziałam, że białasy mieli kartony po pizzach, ale ja nawet czegoś takiego nie wiem. Ale mili ludzie, już tutaj zagadałam z ludźmi, już kurczę, jakbym miała jeszcze lepiej po hiszpańsku, to już w ogóle. Widzę, że panaderia i kafe. Ogólnie kawa tu jest i prażą wszędzie. Muszę obejrzeć, co tam mają za rzeczy, bo szukam różnych rzeczy. Ach, to jest do opisywania, a oni tu drukują nawet. Ale akurat tego nie potrzebuję. Na metalu mają. Hmm. Ale metal ma ocynk. Może mieć, nie musi. Tutejsze statuły mają też penisy. No nie myślałam. <laughs> Nie pamiętam tego. A z czasu pobytu w Peru. Ha. Ciekawie. A tutaj oczywiście tury organizują za grubą kasiurę, na które na pewno nie pojadę. O, mają kanion, Huaca Urco. I ptaszęta. Hmm. O, ale ten ptak jest super, taki łeb ma dziwny. Kanion de Sonczy. I oni się nie wstydzą tych penisów dziwnych. Ale sól dopadłam i to produkt peruwiański. Nie była najtańsza, bo dałam za nią dziewięć soli. Prawie dziesięć złotych. I ta sól jest naturalna, to jakiś ocean, co się cofnął. Oni tutaj mają po prostu kopalnię soli. I ona będzie jak kłodawska. Widzicie, ona jest troszkę różowa. A mi się kończy znowu sól, bo ja dużo używam. Więc zakupiłam, bo myślę, że w tych dżunglach nic nie będzie. I oczywiście masło kupiłam też drogo. Za to wszystko dałam dwadzieścia pięćdziesiąt. Oni uwielbiają tego typu przemarsze. Ja pamiętam to z Peru, że zawsze na jakieś trafialiśmy. I rzeczywiście, gdzie jestem, tam jest przemarsz. A z tyłu jest maskotka, zaraz podejdę. To jakieś drużyny futbolowe są i mają przemarsz. A z tyłu maskotka, robią sobie zdjęcia z nią. I ludzie. Ogólnie ładne miasteczko. Myślałam, że to Argentyńczycy, bo oni lubią w takich autach jeździć, przerobionych, ale to Peruwiańczycy. Możecie śledzić. Nomadawana. Jacyś normadzi, ale kurczę, patrzcie, jakie mają szyby. Okratowane. Pierwszy raz coś takiego widzę. Albo przeciwko kamieniom, żeby jak pryska z dróg, albo włamaniu. Tak też może być. Widzę, że tutaj policja ich zaraz pogoniła, tych normadów. Ha. Nie mogą parkować. W ogóle nie widzę, żeby tu ktokolwiek parkował. Ale jest tak czy siak więcej samochodów niż w innych częściach Peru.
No, muszą odjechać. Inicjatywy plastikowe, ale tutejsze, miejskie. Widzę, że kartony sojowego mleka wrzucają. Oni myślą, że to jest jakieś super zdrowe. Na przyjeździe chcieli też sojowe mleka ludziom wciskać. Taksówki są białe i całkiem inne niż w innych miejscach. I inne niż w Limie, bo w Limie pamiętam, że żółte były. Ten włos mi nie wysechł jeszcze. Mam nadzieję, że nie będę chora. A jestem w jakimś takim mieście pradawnym Inków. Oczywiście mają tutaj <laughs> znowu posążki z genitaliami. Nie wiedziałam. Dzisiaj widziałam tam na tym biurze turystycznym. I oni to jako reklamę mają. W ogóle się tego nie wstydzą. Ci Inkowie to był szczególny naród. Pięknie są te tykwy. Nie wiem, jak to nazwać. Rzeźbione, jak nasze pisanki na Wielkanoc. I el cuy? Jeszcze nie jadłam, ale myślę, że się skuszę, tylko że on jest smażony. To jest świnka morska, wiecie? Kuj. I nie mylić z tym na H. I patrzcie, oni naprawdę te posążki mają i z penisem je prezentują. Taką czapkę mam, ale nie wzięłam. W domu mam taką siwą. Może kiedyś pokażę. O, lamy. I kuje, czyli świnki morskie. Ciekawe rzeczy tu mają, naprawdę, panie. I to są posążki typowe dla tych okolic. Oni to sarkofagi nazywają. A chachapoyas. Hmm. Pokazywałam właścicielce hostelu te z San Augustin. I mówię, tutaj też są, gdzieś w jakiejś miejscowości też są podobne, powiedziała. Oni tu mają świra na punkcie tych inkowych pozostałości. Ale ten ptak jest naprawdę ciekawy, żeby go dojrzeć, by było fajnie. Ja tam za Inkami nie przepadam. Ogólnie uważam, że to jest wszystko wyolbrzymione. Znaczy Wielkie Imperium było, ale to nie znaczy, że one były jakieś niesamowite. Widzę, że tu i naturalne panie stosują bryloczki wyplatane. Ha, to będą naturalne nasionka. Ciekawie. To widziałam w Puyo. Hmm. Oni mają to samo co w Ekwadorze. Z tych samych nasionek produkują. Troszkę ładniejsze wzory. Widzę, i, ale plastiku też tu troszkę jest. Ale to w tych dwóch rzędach to są wszystko naturalne nasiona użyte. W Puyo widziałam, jak babka sprzedaje takie ślimaki. One są jak moja ręka.
Jak tu ładnie, ale wiecie, to normalnie Peru tak nie wszędzie wygląda i wszędzie mają te swoje rzeźby. O, tam jest kafejka. Ja robię przegląd kafejek, czy mają dobre jedzenie. Tam bardziej Francuscy mieli, ale nie mieli nic z czekoladą. Ach, tutaj tylko takie desery. A zobaczę, jak, czy mają jakieś czekoladowe. Oni tutaj mają czekoladę i ogólnie Peru ma certyfikat czekolady, także powinni mieć super produkty czekoladowe, ale zapomnijcie. Ta czekolada taka, jak Belgii nie zrobi, to pożoga. Jeszcze nie jadłam tutaj, może to coś lepszego, ale wątpię. Patrzę za bankomatem, bo też muszę wziąć kasę. To jest wejście do hotelu. Taką właśnie znam Arequipę, wypasioną. I widzę, że te Chachapoyas też takie jest. Ja się w życiu tej nazwy nie nauczę. Byłam też w jakimś takim hostelu kiedyś, który podobnie wyglądał. Miał w środku fontanny i cuda z widy. A! W Penangu. Byłam w takim hostelu. Malezja. W Penangu nie lubię. Myślę, że tam to było. Internetu nie miał, ale miał wypas. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, tam się przeprowadzałam wie-, wiele razy. Dentystę zapytałam, ile kosztuje czyszczenie zęba. siedemdziesiąt soli, czyli ponad siedemdziesiąt złota. Na polskie to myślę, myślę, że to sama cena, albo ja nie wiem, jakie są ceny, ale w Meksyku taniej było. Tam bym za dziesięć euro, myślę, zrobiła, bo jak plombę wymieniłam za dziesięć, to czyszczenie też bym zrobiła za tyle. Także w Meksyku taniej. To wygląda jak posążek San Augustin. Nie umiem uwierzyć, ale w tej miejscowości autobusy szkolne jeżdżą na Mercedesie Benz. No jakaś ona taka dziwnie wypasiona. Naprawdę, jakaś dziwna ta miejscowość. No w Jaén to pożoga i miejscowości tam też inaczej wyglądały. A tu jakoś tak bogato. I ludzie tutaj jeżdżą do Vilcabamby i lubią, bo opowiadają, bo ta babka z hostelu też opowiadała, że zna Vilcabambę. Ogólnie całą masę produktów tu mają, których nie widywałam w tym Jaenie. Tam naprawdę pożoga była.